Na obwodzie tortownicy ułóż pionowo batony czekoladowe KitKat. Wyjmij herbatniki z opakowania. Połam na kawałki do kielicha blendera. Zmiel herbatniki. Pokrój masło na kawałki. Roztop w kuchence mikrofalowej. Wymieszaj herbatniki z roztopionym masłem. Umieść masę w tortownicy. Wyrównaj spód dnem szklanki. Przełóż serek kremowy do miski. Wlej esencję waniliową. Dodaj cukier puder. Zmiksuj krem. Wlej śmietankę kremówkę do miski. Ubij, aż stanie się sztywna. Wymieszaj bitą śmietanę z kremem. Nałóż warstwę kremu do tortownicy. Wyrównaj szpatułką. Wyjmij gorzką czekoladę z opakowania. Połam na kawałki do miski. Wlej śmietankę. Roztop w kuchence mikrofalowej. Wlej polewę czekoladową. Wyjmij KitKat z opakowania. Pokrój na kawałki. Udekoruj tort. Chłodź 4 godziny. Wlej mleko do rondla. Dodaj cukier, kakao, dopraw solą. Dodaj drobno posiekaną gorzką czekoladę. Dokładnie wymieszaj. Dodaj skrobię rozpuszczoną w mleku. Przelej do filiżanki. Udekoruj bitą śmietaną. Dodaj krople czekolady. Tort, któremu nie można się oprzeć. Wygląda spektakularnie, idealny na każdą uroczystość.